Siema. To znowu ja, Adam Florczyk. Jak mówiłem, nagram filmik. Oto Google. Na moim starym komputerze, o tym mi chodzi. I bardzo stary, jak nie wiem co. No, nie mogę pracować normalnie. Patrzcie. Tu mamy i ty, plus ty. Tu jak na przykład się chcę zalogować. Tu mamy wyszukiwarkę. Tu jesteśmy na wyszukiwarce. Grafika. Patrzcie. Na przykład wpiszemy, a to później, to już jest inna ciekawostka. Tu są mapy. Na przykład wpisujemy, no to też jest inna ciekawostka, przepraszam.
To już jest inna ciekawostka.
Play. YouTube można od razu, czyli tu tak, nie. Wiadomości z całego świata. Gmail. Tu można się zalogować. Przepraszam, że tak szybko mówię, ale nie umiem. Sorry, że takie konto, nie, sorry, ale tu muszę być zalogowany. Gmail, dokumenty. To już jest inna sprawa. Tylko piszemy kalendarz. Nie? I więcej. Tłumacz, książki, bloger, czytnik, zdjęcia, wideo. Jeszcze więcej klikamy. Co tu będzie? Alerty, Google Chrome, eArt, grafika, mapy, net, Tombar, wideo.
Dobra, tam dużo jest tego. Chyba
Tak, dzisiaj zajmiemy się Google Grafika.
To chyba każdy głupek wie, co to jest, nie?
Na przykład wpiszemy, co by tu wpisać?
Kotki. Mlecze!
Mlecze. Widzicie, co są?
Moje kochane mlecze. Chyba ostatnie w tym sezonie. Jaki bobek.
Ale to w niektórych tylko grupach jest tak. Widzicie?
Pesek!
Czy to jest mlecz?
Nie.
Ale patrzcie, witryna z tym zdjęciem. Same mlecze. To nic. Nie stoi na przeszkodzie i że wtedy zobaczymy, jak to.
Tak. Mlecz, mlecze. Tu mamy dodatkowe. A moja siostra już wpierdziela orzechy. To się nic nie stanie. Co by tu jeszcze wpisać? YouTube.
To jest nasza góra.
To jest zdjęcie. YouTube. Czy to jest YouTube? Czy to jest YouTube? Czy to jest YouTube? Czy to jest YouTube?
To jest drukarka. Albo to.
Czy to jest YouTube? Czy to jest YouTube? Czy to jest YouTube? Widzicie, jakie tu inne zdjęcia?
Tak.
To jest bardzo dziwne, tajemnica. Dlaczego oni takie dziwne zdjęcia tu wsadzają?
Kto zna na to odpowiedź? Niech na...
Piszę mi w komach. Albo to. Jak to ma być YouTube, to nie wiem co.
A jak ktoś nie wie, co to jest kom, to jest komentarz.
YouTube muzyka, widzicie? Tu widać, że YouTube pisze u góry. Dobra.
Zobaczcie, jaki wielki orzech.
Zamiar. Duży, nie? Jak mój komputer to Asus K503S. Pokażę wam go.
500, 600.
Przepraszam, to nie ten laptop. Proszę. To jest mój laptop.
O!
To o. Taki mam, właśnie identyczny. No to tak. Zamiar pokażę wam moje ulubione gry. Pierwsza gra.
My gramy.
Można to wpisać w Blitz. To jest
On nie zna polskich gier. On tylko gra w angielskie.
od najlepszej. O, Need for Speed World. Też tu mam. O, w to gram. Tam się driftuje. Druga gra. Pierwsza gra od najlepszej to jest Max Drifter. Albo w grafice będę wam pokazywać. O, widzicie? Takim samochodem jeździcie. Takim.
A
Spróbujcie tej gry, zajebista.
to już jest San Andreas. Widzicie, San Andreas. Każdy głupek to zna. O, to jest najlepsza fura. Można mieć różne opony. Tylko tu właśnie nie pokazali tych najlepszych. Druga gra.
King of Drift.
O, to jest bardzo fajne. Jeść, o. Tylko widzieć z góry. Ale zobaczę dwójkę.
To też gra.
A to jest dwójka? Wow. To już jest coś.
Bo...
Trzecia gra to. Nie wiem, jak to się pisze, ale muszę... To jest chyba 2. Elektroman 2. Elektroman gra. Na linku jest w gry.pl. Oj, coś nie wyjdziemy. Musicie sprawdzić. Na gry.pl akcja. I widzicie na... Jakby wam to powiedzieć?
Pokaż mi to najlepiej.
O, jest Elektroman! To! Nie gry online. O to mi chodzi właśnie. To jest Elektroman. Walczysz ludzikiem, jesteś kartekiem. Nigdy finałowej rundy nie przeszłam, bo jest bardzo trudna. Czwarta gra. Niestety to jest nie internetowa. LS 2011.
Czyli Symulator Farmy 2011.
To o tym będą, ja będę robić o tym tajemnice i ciekawostki. Będzie się nazywało Symulator Farmy 2011 Tajemnice i ciekawostki. Czwarta gra 2009.
O. Trochę inna grafika, troszeczkę bardziej zrąbana.
To czemu w to grasz?
Ale fajne są mody bardzo, polecam. Tylko nie umiem ich grać. Tak. Szósta już gra. To
Piąta.
GTA 4. Bardzo fajna gra, grafika, super, grałem w to.
Ona to.
Grand Theft Auto 4, oto. To już nie jest Grand Theft Auto 4. Tylko chyba Liberty City. Liberty. San Andreas to jest już siódma gra. Ósma chyba, jak się nie mylę.
Siódma. Piąta.
Ósma.
Szósta.
Ósma gra. No nie wiem, bo rywalizuję z sobą. Ósma gra to nie mam na tym kompie, ale polecam tą gierkę, patrzcie. Chodzisz tym, w tej gierce masz bronię, zarąbiste, ma gumy, o patrzcie. Można mieć dwie bronie, snajpera. I masz bardzo dużo poziomów. O, standardowy KM ma gościu. I napierdziela. Widzicie? Macie 100% życia.
Cały czas.
Nie mam cię cały czas, bo
Marcin.
dziewiąta już gra, bo mam 10 fajnych gierek.
A myślę, co tam powinna być siódma, tu.
Bus Driver. Bardzo fajna, bardzo superaśna nawet graficzka. Jeździsz autobusami, piętrowami, tylko tracisz kasę, jeśli źle coś zrobisz. Według mojej siostry, o, demo jest bardzo głupie. Według mojej siostry już dziesiąta gra to...
Ubieranki.
Czekaj, nie mogę sobie przypomnieć nazwy. No jak to mało? Dobra, nie pamiętam. Dobra, kończę filmik. Siema.